Nie słyszałeś, jak gadałem wczoraj, o co chodzi, o co ci chodzi? <laughs>
Potem dopiero rozmawiamy. A. O! Umieraj! Ale mi FPS spadły. No co ty, co ty? A dlaczego ty koro... No daj. Ale wywalił.
Co się stało?
Walnąłem cię z rakiety.
Ale tam nie było żadnej rakiety.
A to ty nie widziałeś tego.
U mnie wyrzuciłeś broń. No nie widziałem tego, o co chodzi?
A ja rakietę tego.
Bez kitu?
No rakietę cię zobaczysz na nagraniu.
A jakieś lagi mam, bo nie widziałem tego.
A teraz widzisz, co mam?
No masz mieczyk. Znaczy dzidę.
Dzidy. No hanga. O ty! No nie.
<laughs>
Źle to się stało, źle, źle, źle.
O to chodzi.
Tak?
Nie.
Tak.
Wyjazd z tym.
Lubisz to? Co? Jak ty to wygrasz?
<laughs> Co?
Ej, wąż mi jeszcze wyszedł spod dołu.
Jak? Halo. XD.
Co robię? Pomyliłem postać.
Aha. Okej, czekaj, czekaj. Ustawię randomowe mapy.
Co?
Randomowe mapy. Czekaj, gdzie to jest?
No już kałacha, a ja już kałacha szykowałem.
A nie, są mapy randomowe. XD.
Nie ma czego.
Uuu, PogChamp.
O!
<laughs>
Nie trafiłem. O, jasne.
Perfekcyjnie.
Kurde mać!
Łatwo! <laughs> Ale oboje tam wyszliśmy. Halo, PogChamping.
Dzień dobry.
Nie?
Tak.
O kurwa.
Nie!
A, dziękuję.
Źle, nie, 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 zapomniałem o tym, że to
<laughs>
No już po tobie.
A to nie fair. Nie, wyjazd. No.
A
Aaaa!
my nie możemy pójść po bronie, hej.
No nie możemy tutaj.
No chodź tu. Pa, pyk.
Cholera. No, a tracię broń.
Ty, wygrałem, halo.
Wypchało mnie. O.
Łatwo, halo. O, wygrałem. Dziękuję.
Pomyliłem. Dlaczego mam takie wrażenie, że żółty zawsze jest...
Ej, czemu mi gra zminimalizowało? Aha, u mnie...
A ja i te kolce nie dostajecie, nie dotykają, co nie?
Wiesz, że u mnie nie byłeś w dziurze.
A.
<laughs> XD. To było ciekawe.
Bleifox magia.
Bleifox Magic, halo. O, łatwo. Dziękuję. A, to w sumie ty byłeś. O nie, <laughs> węże. No!
Ja.
<laughs> Moje pole. A i tak pewnie przegram. Zobaczymy.
Kurwa. Oddawaj mojego węża. Mosa. Kurwa.
Ja pierwszy raz byłem tym wariatem.
A ma zajebistą tego.
Albo drugi, nie, czekaj, drugi raz. Dobra, drugi raz byłem. <laughs> To było śmieszne.
No. I tak strzelasz jak pojebany skacz przy tym.
<laughs>
No dawaj klop.
It is. Boy?
Nie, to jest nie fair. Tu by też tak spadają FPS-y?
Yeah, boy, eat that pussy.
A ja przy tej mapie coś się spadają tak FPS-y?
Nie, wszystko mam dobrze, wszystko mam dobrze. Nie! Nie o to mi chwala. Chciałem przewrócić.
To w ciebie naprawdę nie wierzę. Patrz, jaki ninja ze mnie.
Co?
<gasps>
PogChamp! Ale to pięknie leciało, kurde, pięknie już leciało.
A wiesz, jak wyglądał, jak leciało to pięknie na ciebie, twoją twarz już. Jak ty tego nie widziałeś?
Nie wiem.
Jak ja byłem... O! Jak ty zginąłeś?
Aha, wąż mnie zabił. Wąż mnie zabił. Mój, zresztą.
Ty kupa. No, wybij mnie do przodu.
Nie ma bossa.
Nie, no właśnie sam sobie powiedziałem, że nie będzie bossa, bo nie pozwalam na to.
No.
Kappa.
Spierdział, tej broni powiedział. No, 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 no spadnie, no.
I skill.
Ninja.
Yeah, boy, that pussy.
Kurwa.
Pokczam? <laughs> Jak się schowałeś? Ale coraz lepiej. Na pewno. To 1 HP ci zostało.
<laughs>
2 HP może ci zostało.
No, spadaj tam.
Kurwa.
A się oparłem.
Prawie.
Kurwa.
<laughs> Teraz moja kolej, kurwa, na granaty. <laughs>
Teraz sobie do graty?
Ała.
O.
A. A. Eryk. Yeah, boy, i that pussy 449. Czy to jest ta mapa? Tak, to jest ta mapa.
No.
<laughs>
O nie, pomyliłem żółty z niebieskim.
O, wygrałem. Jak, halo. Czyli ja umarłem. Easy. Łatwo. Dziękuję, na zdrowie.
No i po broni.
Mhm, na pewno.
Kto teraz? Kurde!
<laughs>
No, szybko to umrę, bo...
Bo jest słaby. W pierwszej fazie. Pokczam. <laughs> Ej, co jest? Aha. To pretty good game.
Chodź, dziękuję ci.
Za co?
No, za węża. Na zdrowie.
Proszę bardzo. To bomby? <laughs>
Kapa? O, łatwo. Dziękuję.
Proszę.
No. Eryk.
Aż tak przycisnąłem tego przycisku na myszce.
Co? A tutaj powinna być, kurde, muzyka z Dzikiego Zachodu.
Ty patrz, ja idę.
Eat that pussy.
Co jest?
Aha, ty latasz u mnie. Czemu ty latasz u mnie?
Ja przecież miałem podstawę mam.
Czemu? No nie masz podstawy.
A tu coś się zbagowało, bo ja u siebie miałem.
A rozwaliłem. No właśnie u mnie nie miałeś tych kończyn, nie? Jak ty się chowasz w ogóle? Eat that pussy 449. Kurwa, Eryk. Ej, Kacper. No obiad.
Ło, obronił się.
No, pokrzemping. Łatwo.
Przecież on ci użarł, wyżerały ci wątrobę, a ty dalej żyłeś.
Halo. <laughs> Na zdrowie. Ups. Liczyłem na to, że tam będzie jakiś klocek.
Jak umiesz liczyć, licz na siebie. Ty jeszcze żyjesz?
Na zdrowie. Dziękuję.
No weź tam.
Nope.
<laughs> Co z tym zrobić? A, fajnie.
Kurwa.
O!
A chciałem tę snajperkę wziąć na górze.
A to nie był kałach?
Nie, to była snajperka.
Nie wypierdzielaj. Nie!
Yeah! Get boy, eat that pussy!
Chuj! A, pistoletu nie mam. Umieraj tam.
Pokasowe. Pokasowe i... Pokasowe. Pokaż, pokaż, pokaż. To nie fair.
Jeden strzał.
Yeah, boy, i ta pussy 448. Ha, łatwo. Dziękuję.
Zobaczymy.
A, wygrałem.
No, pamiętam.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
O!
Dziękuję ci bardzo.
Co?
No, nie ma sensu.
Aha. No nie!
Łatwo.
Wypierdalaj mi tutaj. Kuuu!
<laughs> Coraz częściej jestem bossem.
To być boss Bleifox, a nie boss.
Bo sprawdź odcinek będzie tak się nazywał. Halo.
Ale urwał.
Kałachy. Cześć Kacperku. <laughs> Ale ci tam jebie, ale ci tam jebie w pizdę. Jeb, kurwa, kałachem. Siema, Bleifox.
Kurde!
To jest najlepsze. Kurde, przycisnąłem cię do ziemi.
Zabiję teraz drania, zabiję drania, zabiję drania!
Przycisnąłem cię do ziemi i kurde strzelałem ci obok ucha i to było śmieszne.
Co nie?
To jest to, co kocham. O nie, ups.
O tak.
Nie widziałem swojej postaci, bo te bomby mi zasłoniły widok cały. Halo.
Tak, tłumaczę tak.
Ale tak było. Ej, halo.
Lawa.
Eryk.
Kurde, mam gorszą broń!
Kacper. No liczy się skill, a nie broń. Halo. Myślisz, że jak mam miniguna, to nie możesz mnie pokonać, kurde, z czegoś innego? No jeszcze nie miałem miniguna. Chciałbym. Kurwa.
Cześć. Zabrałeś mi dzieciństwo!
<laughs> Chyba dziewictwo. <laughs> Zabrałem ci dziewictwo.
Nie będzie, kurde.
Na zdrowie. Yeah, boy! Tak, byłem bossem. Halo. Wygrałem nie będąc bossem. Pozdro. Dziękuję. O nie, na zdrowie. Kacper.
Czemu to za czas moje zdrowie?
A nie wiem. Może by.
<laughs> Trapcio duma.
Nie, łatwo. <laughs> Ej, a! Oż mnie rupa, halo. O nie, trzy węże mnie rupają.
A mnie za nogi złapał właśnie.
XD. O, łatwo.
Znowu pomyliłem kolory.
<laughs> Dobrze, dobrze. Tłumacz tak.
Cześć.
Ej, muzyczka się u mnie skończyła. O nie, dobra, już jest. A, gdzie ty jesteś? Ty tam jesteś?
Nie.
Gdzie ty jesteś? <laughs>
Nie!
Ej, co jest? Zamrożony byłeś, nie mogę. Nie powinieneś się ruszać, ej.
Zamroziłeś niektóre kończyny.
Ej, spróbujmy w to trafić najpierw.
Co?
No, w to gówno. Czekaj, czekaj.
Nie, nie wężami, dobra.
Jeszcze zostaw wiesz.
No weź to traf.
Zobaczymy, czy coś się stanie.
Nic.
A czymś innym? Czekaj. A, nic, dobra. No szkoda, bo mogliby coś z tego zrobić.
No. Cześć.
Węże na tą mapę.
Podobają się?
No, Eryk. O, i ta pussy! Co to jest za broń? A, fajna broń, kurde.
Sam się zabił.
Co się zrobiłem? A ja nie wiedziałem, co to za broń.
<laughs> Wcale nas nie widać.
<laughs> No mnie nie, a o, teraz mnie trochę widać.
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty jesteś?
No właśnie mnie nie ma.
O, widzę plemnika tego.
Wcale nie.
Zamrozić, a zabić to inna sprawa.
Ale to jest chujowe to zamrożenie, w ogóle nic nie robi.
Robię, spowalnia.
No.
Sneaky.
Chuj mi kurwa spowolnienie, jak i tak nie spowalniasz się. O, łatwo. To jest taki kurwa hand cannon.
Aaaa!
<laughs> Co to? A dobra. Jakieś tam gówienko leciało na górze.
Temat, kiedy Trapcio buforuje, co się stało.
Nie.
Ta!
A, łatwo.
Zaczął mi sprzed nosa.
No. Jak masz broń, to każdy potrafi.
<laughs> No.
<laughs> No, nie, bo zorientowałem się, że na tym można latać, to nawet...
No właśnie, taki
<laughs>
No kurwa!
No, już nie post Bleifox.
Gdzie ty jesteś do chuja?
Sam nie wiem. Ej, ja nie mogę zejść. O co chodzi? Ej, zepsuło się, halo. Tak samo było, jak ty byłeś na Awku, a ja byłem z Arturem. Tylko ja nie... I ciebie wepchaliśmy na górę. O! Ty jestem, patrz. A i chyba wyłączył ci się mikrofon, wiesz? Bo nie chyba...
Nie, halo, słysz mnie?
No już słychać. A ja nie mogę zejść na dół.
Co jest kurwa? On dalej bija, nie mogę.
A ja nie <laughs> mogę nic zrobić. O! O! O!
Wrócił!
Wyszłem! Wróciłem, dziękuję.
No i chuj. Cześć.
Łatwo.
Jak w ogóle ta kulka natrafiła, nie mam zielonego pojęcia.
<laughs> Kulka analna.
No i chuj.
Dziękuję. <laughs> To jest moja ukochana broń. Dziękuję. Nie próbuj robić tutaj wężowej apokalipsy. Nie próbuj, bo to będzie złe. To będzie <laughs> złe, ja ci mówię.
Nie wiem.
Kurwa. O, a.
Ale piękna to była orgia z 20 wężami.
Ile jeszcze rundek gramy? Bo już gramy z godzinkę.
5? Z godzinkę gramy?
No, no, coś takiego. Nawet nie wiem, czekaj. Ostatnia wiadomość, 14. No, prawie godzina.
To jeszcze dwie rundy spadamy.
4. No spoko. O, wygrałem. Aha, nie, ja myślałem, że jestem niebieski.
No właśnie.
No!